Na chwilę.
O.
No, pokażę, jak stoi. No, o, już. Proszę, <laughs> no nieładne zdjęcie. Co tata robi? Światło pali. <laughs> No tak. Ojej, już za długo jeszcze? No chodź, no.
Soniu tutaj, Soniu tutaj, Sonia.
Jak ona sama już wie, nie bój się, patrz, jak sama chce wstawać. O. <laughs> Światło się patrzy.
Nie patrz światełko.
Gdzie tata, gdzie tata? A jest, tak, tak. A nagrałeś ją? Jeszcze ma wstawać? Zobacz, jak ona sama. Tak. Jest tam dzidziuś, no. Hop. Hop. O. No stoi pięknie, no ślicznie się wygina.
Ojejuś.
Bach, leży. Jeszcze? Ona, wiesz, sama chce, o, tak, no. Wstajemy? No. Ona sama ręce. O. <laughs>
Może mama, żeby tam w lewo nie poleciała.
No nie, nie, nie bój się, nie wiem. No na mnie to tak w sumie troszkę w tym jest, no nie tu, w ramionach, bo jestem w barach szeroka. Też. No może i nawet, a nie, ale no nawet bym bluzkę założyła i spodnie, no i gdzie bym wyszła, no nie wiem.
Ładnie, no dlaczego? No bo to nie jest jakaś taka, że to bardzo jakaś taka wie mama, że to tylko 15.
No może. Ja wiem, Ania, ale to jest taka inna, no ja nie widziałam nikogo u nas w takiej kurtce, no.
No nie kurka taka wie mama, takie.
Taka, no to niby rękawna jak kurtka.
Ale ładnie do tych włosów teraz super.
Tak, tak. Do włosów wszystko pasuje. Ale wiesz, no ja takiej kurtce to ja bym nie wyszła, no jak wobec tego, no nie wiem. Ja nie lubię takich krótkich, ja mogę mieć do bioder, o tak bluzka jest, takie to dotąd, no już. Ale jeszcze takich krótkich to nie widziałam u nas w ogóle. Że taki szyją w ogóle. No Marcin byś wyszedł w takiej krótkiej?
No to nie męska.
No ale by była taka męska krótka. Naprawdę. To jak płaszcz jakby. Bo to jak płaszcz. Ona jest krótka chyba na mnie.
Nie, no ona nie jeszcze.
Nie?
Gdzieś to jak to się...
Mnie to w cyckach za szczupła. Jest tak dęta, gdzie ta mania?
Soniu.
Tylko mamy.
Cześć, Sonieczko. Agu.
Ale ona jest szczupła w tym, no w cyckach jest szczupła.
Daj rączkę. Daj rączkę. Daj rączkę. Podniesiemy. Podniesiemy czy nie? Chodź do góry, chodź do góry. Do góry. Daj dwie rączki, dwie rączki. Daj dwie rączki. Daj rączkę moją.
No tylko bluzkę i tak najwyżej, tak. To jeszcze może być luźno, bo tak to jak...
Czarne spodnie, nie?
Tak, jak założę, wiesz.
Ładne.
Tak to
Nie za mało
Tak?
jak zapnę, no.
weźmiesz, bo ja mam takich ze trzy różne. Mam też z sukienką jedną.
No, o, bo tak narzucić, to jest dobra.
To jakąś bluzkę.
Bo jest za tyłek, taka, wiesz, dłuższa i...
Bluzkę jakąś taką sobie obciślejszą pod spód, nie?
Nie ma tak z czarnym, ona też z białym, tak.
No, no. No, na przykład tutaj ładnie jakoś skończoną, ukończoną.
No. No.
Daj rączkę. Gdzie?
Może tak i o, tak rozpiętą, to tak. Bo jak zapnę, to jest już szczupłe, no.
Pomachaj. Pomachaj, Soniu.
Gdzieś jeszcze odchudzę. Na 60 kilo to mi lepiej.